Wiktora Skrzyneckiego. Wiktor Skrzynecki wchodzi, jest w jasnej marynarce, długi włos, oddaję mu głos.
Ludzie, którzy wiedzą, jak to się robi, poradzili mi, żebym założył krawat, żeby odróżniać się od Rafała Kosika. To założyłem. Witam Państwa serdecznie. I również ludzie, którzy wiedzą, jak to się robi, poprosili, żebym nie wymieniał wszystkich członków ekipy, a chciałbym, ponieważ mi bardzo pomogli przy realizacji tego filmu. Mam wymienić tylko paru najważniejszych. Czyli zacznę może od scenografii Ewa Skoczkowska.
Pani Ewa Skoczkowska, prosimy na scenę.
Dekoracja wnętrz Diana Marszałek i Julia Skrzynecka.
Prosimy twórców filmu o to, aby przyszli do nas na scenę.
Kostiumy Dorota Rockblock i Magdalena Rutkiewicz. Dźwięk Nikodem Połpaniewski. Przy tym chciałbym powiedzieć, że nie byłoby tego dźwięku również bez wspaniałej współpracy dużej grupy z Dream Soundu oraz Sonori. No ale mam ich nie wymieniać, a chciałbym im podziękować. Jak już wiadomo, Cezarego Skubiszewskiego z nami nie ma, on jest autorem muzyki. To trudno. Natomiast jest z nami operator Grzegorz Kędzierski i zapraszamy go na scenę. I znowu mam nie wymieniać wszystkich tych ludzi, którzy nam pomagali, czyli prowadzili kamerę, ostrzyli i tak dalej, oświetlali, a bez nich właściwie nic by nie było. No, Waldku, Andrzeju, bardzo was przepraszam, mam się ograniczać. Jeszcze mam zaprosić na scenę kolegę, który ze mną montował, właściwie on montował, Bartosz Skarczyński. Prosimy bardzo. No i oczywiście niemożliwe jest bez kierownika produkcji, Janek Kaczmarski na scenę, proszę. Jeszcze chciałbym poprosić Jacka Szymczaka, który był autorem teledysku, no i oczywiście wykonawczynię piosenki w teledysku Klaudię Kulawik. Prosimy na scenę.
Zapraszamy aktorów grających w tym filmie główne role. Na początku trójka tytułowych bohaterów. Klaudia Łebkowska, Nika. Klaudia Łebkowska otrzymuje kwiat i wchodzi dostojnie na scenę. Maciej Stolarczyk, Net.
Maciej już jest. I Kamil Klir, Felix. Nika, Net i Felix. Jakub Bohosiewicz, prosimy, dorośli aktorzy. Adam Woronowicz jako czarny charakter i Cezary Pazura, Manfred, głos sztucznej inteligencji. Zapraszamy Dobromira Dymeckiego, Marka Kossakowskiego, Michała Jarmickiego, Izabelę Noszczyk, Ireneusza Czopa i Jerzego Matula. Prosimy bardzo wykonawców.
Widzę, że kolegów nie ma, aktorów wszystkich, no niestety pewnie nie mogli, mają zapewne spektakle. A ja jeszcze nie wymieniłem całej dużej grupy grafików komputerowych, kolegów z Lightcraftu. Ich było naprawdę dużo. Nie wymieniłem Wojtka Bema, który cały film pierw narysował, zanim ja go zacząłem kręcić. Czy pan Piotrka Bandomira, który nie pozwalał nam żadnego ujęcia bez swojej akceptacji nakręcić komputerowego. Także bardzo im dziękuję.
No i teraz czas, abyśmy zaprosili Rafała Kosika. Bez niego ten film nie mógłby powstać. Rafał Kosik. 500 000 egzemplarzy książek o bohaterach filmu Felix, Net i Nika. I oddajemy Ci, Rafale, mikrofon. Rafał, prosimy bardzo o słowo. Bo wyście się tak strasznie schowali, jakbyście troszeczkę bliżej podeszli, to byście byli lepiej widoczni dla widzów. Byście ładniej wyszli na pewno na zdjęciu, gdybyście się uśmiechnęli, a państwo by tak troszeczkę pomogli w uśmiechu bohaterom filmu. Rafał, oddaję Ci głos.
Ja nie umiem mówić, umiem pisać, więc to dosyć, dosyć krótko powiem. To dosyć niesamowite uczucie, że to, co mi się tam z tyłu głowy pojawiło parę lat temu, teraz zaowocowało tym, co się tutaj wydarza. Ponieważ wszyscy zostali wymienieni, a nie chciałbym też nikogo pominąć, to po prostu dziękuję wszystkim, bez których ten film by nie powstał. Dziękuję.
Rafał Kosik, autor, współautor scenariusza, autor książki Felix, Net i Nika. I cóż, proszę Państwa, już bez dłuższego oczekiwania zapraszamy Państwa na premierowy pokaz tego filmu, a później na herbatę i coś jeszcze. Zapraszamy.